Siemano wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans i w tym odcinku pokażę Wam dość prosty sposób na to, żeby bardzo łatwo i szybko zbierać duże ilości builder Elixiru. O co w tym wszystkim chodzi? Powiem szczerze, że na sam początek nie widziałem tego nigdzie, ani na internecie, ani na żadnych forach, redditach, więc czy ktoś tego używa? Podejrzewam, że pewnie gdzieś tam w jakichś zakamarkach świata tak, ktoś już na to wpadł. Ale tak jakby ogólnikowo dużo się o tym ani głośno nie mówi. Możliwe, że też ktoś już na to z Was wpadł. O co chodzi? Ja to roboczo nazwałem tak zwaną metodą 0%. I polega to mniej więcej na tym, że po prostu będziemy poddawali ataki, żeby szybko zbierać właśnie eliksir. Bo teraz tak, trzeba sobie wyjaśnić na początek dla laików, jak teraz można zdobywać eliksir po update'cie na właśnie nocnej wiosce na Builder Hallu. Więc tak, eliksir zdobywamy tak naprawdę za obronę naszej wioski. Jak sobie wejdziemy w nasz defense log, to tutaj możemy sobie właśnie podejrzeć na podstawie tego, jak dobrze się bronimy, ile procent na nas uzyskuje przeciwnik, ile jesteśmy w stanie uzyskać eliksiru za taką obronę oraz ile puszek tracimy, czy też zyskujemy. Oczywiście to, ile łącznie jesteśmy w stanie z jednego ataku wyciągnąć eliksiru, zależy przede wszystkim po pierwsze od tego, ile właśnie na nas zrobi przeciwnik, tak, gwiazdek i procent, oraz po drugie, w jakiej lidze się aktualnie znajdujemy i ile mamy puszek. I teraz tak, jest to dobra metoda właśnie dla tych, którym się nie chce zbierać tego eliksiru oraz też dla tych, którzy chcą spaść na przykład z puszkami, bo jak dobrze wiemy z moich wcześniejszych filmików na temat Builder Halla, przeciwnika dobiera nam tylko i wyłącznie na podstawie naszych puszek. Tutaj waga wioski nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o dobór przeciwnika. To kryterium nie zostało zmienione nawet po update'cie, więc tak naprawdę tutaj możemy tylko sobie swobodnie zacierać rączki i cieszyć się tym oraz wykorzystać to właśnie na nasz plus w celu właśnie zbierania tego Builder Elixiru. I teraz tak, jak to dokładnie działa? Ja Wam pokażę to na żywym organizmie, na czystym przykładzie. Otóż wchodzimy sobie w atak I po prostu wyrzucam maszynę, poddaję atak, albo wyrzucam jednostkę, jeżeli nie mam odblokowanej maszyny i poddaję atak. I tak po prostu robimy sobie w kółko. Ja to robię w takich seriach po około 7, 8 do 10 ataków. A dlaczego? To Wam zaraz o tym powiem. Na początek zrobimy sobie najpierw właśnie te kilka szybkich ataków, poddamy je i zaraz Wam wytłumaczę to jakby szerzej, dlaczego właśnie tak robimy. Na tym tak naprawdę się cała ta metoda tych 0% opiera, no bo <laughs> nazwa wzięła się właśnie stąd, że mamy 0% w ataku, no bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nawet nic uderzyć czy zaatakować i już mamy atak przegrany, poddany i możemy przechodzić do następnego. Fajne jest właśnie w tym wszystkim to, że teraz po tym update'cie możemy ciągle sobie tych przeciwników dosłownie w chwilę, tak jak widzicie, wyszukiwać, dzięki czemu no, mamy tutaj możliwość właśnie tak naprawdę bez żadnego ograniczenia atakowania, no ciężko powiedzieć, no ale jakby robienia tej metody, tak, bez żadnych właśnie jakichkolwiek ograniczeń. Jeżeli tak jak teraz wyświetliło Wam się, że długo Wam szuka tego przeciwnika, anulujcie to, wrzućcie sobie jeszcze raz w chmurki właśnie wyszukiwanie i jak widzicie od razu nam coś znalazło. I teraz tak. Fajne jest to, że z każdym oddanym atakiem tutaj na kopercie wyświetla nam się numer, który informuje nas o tym, ile już ataków oddaliśmy. No bo siłą rzeczy, jeżeli my zaczęliśmy kogoś atakować, to analogicznie on nas też zaczął atakować. Fajne jest to, że możemy się bronić w wielu atakach jednocześnie i to jest właśnie nasz plus, bo dzięki temu wystarczy sobie teraz tutaj w ten loot karcik zajrzeć, w zasadzie elixir card, i mamy podgląd właśnie na wszystkie nasze ataki. Te, które się zakończyły wcześniej, mamy już wynik oraz mamy nasz zarobiony eliksir. I tak naprawdę ta metoda właśnie polega na tym, żeby w kółko tak robić, czyli po prostu wykonujemy 10 takich szybkich, w cudzysłowie nazwijmy to, ataków, przerywamy je, wychodzimy, wchodzimy sobie w eliksir card i tak naprawdę czekamy. Wiadomo, że atak maksymalnie jeden taki może trwać 4 minuty, jednakże jeżeli w bardzo szybkim tempie oddajemy te 10 powiedzmy tam ataków, tak, przykładowo, no to zajmie nam to około, myślę, minuty, bo sami widzieliście, że to było bardzo szybkie. I teraz taki jeden atak, nawet jeżeli przeciwnik nas spali i jemu się to uda, no to może trwać maksymalnie 4 minuty, bo sami dobrze wiecie, że mamy po 2 minuty na rozwalenie każdej z dwóch wiosek. I teraz właśnie wystarczy poczekać, aż te ataki się zakończą. Loot jest zliczany na bieżąco i my sobie możemy go tylko odbierać, oczywiście uważając na to, żeby on się nam nie przelał, dlatego wolałem oddać trochę mniej ataków i wypłacić go sobie szybko, oddać kolejne ataki, znowu poczekać, aż się ten loot nazbiera, wypłacić i tak w kółko do uzbierania na nasz jakiś tam konkretny cel.
Oczywiście łączna pojemność tego Elixir Carta, co też jest ważne podkreślenia, zależy od tego poniekąd, w jakiej lidze się znajdujemy. Mówię poniekąd, dlatego że to nie działa tak dokładnie, że jak zbijamy się o jeden próg ligi, to to z automatu nam się będzie zmniejszało. Dla przykładu w lidze teraz Steel bodajże jestem, zaraz to sprawdzimy, tak. W Steel jest to 400 tysięcy, jak spadnę do Irona, będę miał 350 tysięcy. Jak spadnę do Brassa, miałem 300 tysięcy. Najmniejszy chyba jaki jest, z tego co kojarzę, to jest bodajże chyba 150 czy 200 tysięcy. Możecie ewentualnie dać znać i mnie poprawić. Natomiast ja najbardziej przesiaduję właśnie tutaj w tym przedziale Brass Steel, więc tutaj mam tego jakby większe pole manewru i większą wiedzę na ten temat, w tym zakresie. Tak chciałem powiedzieć. Dlatego ten przedział 350-400 tysięcy jest mi bardziej znany i podejrzewam, że jednak większość graczy, większość z Was też w takim przedziale tutaj sobie przesiaduje. Jak sami widzicie, też i pucharki nam znacząco spadły, bo mieliśmy 3400, teraz mamy 3292. No i też zarobiliśmy, wszystkie ataki się skończyły, więc 345 tysięcy wypłacamy. I teraz tak naprawdę możemy sobie znowu zrobić powtórkę, czyli znowu szybkie ataki, wyrzucamy tam maszynę czy jednostkę, poddajemy i kolejny atak, i kolejny atak, i kolejny atak. Sami widzicie, że to jest bardzo prosta metoda, bardzo szybka metoda, dzięki czemu jeszcze łatwiej nam jest uzbierać jeszcze większe ilości surowca, bo spotkałem się już z takimi opiniami, że teraz po tym update'cie bardzo ciężko jest właśnie uzbierać eliksir, bo trzeba robić na przykład dwie maszyny, żeby odblokować w ogóle szóstego boba i że o Jezu, jakie to jest ciężkie i bla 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 bla. Sami widzicie, że to nie jest ciężkie, tylko wystarczy odrobina sprytu i chłodnej kalkulacji, logiki. No i sami widzicie, że tak naprawdę mamy to, tak? Bardzo szybko, bardzo sprawnie to przebiega. Wystarczy poświęcić naprawdę niewiele czasu dziennie i tak naprawdę w ciągu, myślę, że godziny jestem w stanie nawet zapełnić cały magazyn eliksiru, który akurat u mnie wynosi 5,5 miliona. Testowałem to na trochę słabszym koncie i w około 20-25 minut byłem w stanie uzbierać 4 miliony eliksiru, bo akurat potrzebowałem na upgrade w laboratorium. Także jest to możliwe, jest to wykonalne, tylko wiadomo, jak zawsze trzeba po prostu chcieć. Samo zaparcia, trochę determinacji, odrobiny większej ilości czasu i myślę, że tak naprawdę jesteście w stanie góry nawet przenosić, jak to się mówi, nieprawdaż?
Także co mam Wam więcej powiedzieć? Widzicie na żywo, na bieżąco, jak to wychodzi. Oddane kolejnych 8 ataków, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko poczekać, aż znowu zapełnimy pasek z eliksirem do zdobycia, wypłacimy sobie. No i to tak naprawdę tyle. Oczywiście minusem tego wszystkiego jest to, że jak sami widzicie tutaj w atak logu nie zarabiamy ani puszek, ani złota. Wiadomo, coś za coś. Natomiast po pierwsze, ta metoda się skupia głównie na eliksirze, no bo sami dobrze wiemy, że problemem był zawsze ten builder elixir, no bo tak naprawdę z nim się wiązały te najcięższe zadania do zrobienia pod kątem odblokowania szóstego budowniczego, czyli czytaj zrobienie w Star Laboratorium odpowiedniego levelu wojska, tudzież odpowiedniego levelu po prostu battle maszyny. Teraz już i battle maszyny, i battle coptera. Natomiast oczywiście to można sobie robić na takiej zasadzie, że powiedzmy zbijamy sobie tam, nie wiem, 500 czy nawet 1000 puszek, wbijamy ten builder elixir, tyle ile potrzebujemy, wrzucamy upgrade, no i potem już sobie normalnie atakujemy, wbijamy te puszki z powrotem do góry i spadamy. Oczywiście najlepszym przedziałem puszkowym, to nie podam Wam konkretnej liczby, ale powiedzmy, przyjmijmy za taki wyznacznik, że najlepszym przedziałem puszkowym jest właśnie ten, gdzie jesteście w miarę szybko dość dużo zarobić, właśnie około tych tam 300-350 tysięcy, więc powiedzmy celowałbym w taką ligę tutaj Brass, mniej więcej od 2000 do nawet 2800 do tego Irona. Natomiast chodzi mi też o to, że wy powiedzmy mając builder Halla na danym poziomie, na przykład nie wiem 6, 7, 8, 9, tego typu przedziały, no to właśnie powinniście na tyle spaść z puszkami, żeby zawsze wam dawało za przeciwników niższe o 1, o 2 poziomy BH. Dlaczego? Bo po pierwsze wtedy wy się lepiej bronicie, więc więcej też zarobicie tego eliksiru, tak? Też szybciej, bo tak naprawdę szybciej będą się ataki kończyły wrogów. Sami widzicie, że wystarczyło, że spadłem o 300 puszek i już mam więcej ataków na dwie gwiazdki niż na 3 czy na 4, czy nawet więcej. Więc nawet sumarycznie, jeżeli bym troszkę mniej zarobił, to i tak jestem w stanie szybciej osiągać takie sumy i o wiele łatwiej. I to jest tak naprawdę taki przedział, którego bym się właśnie trzymał. Czyli mamy dobre obrony, dość szybko się bronimy, dość szybko zarabiamy, a też dzięki temu, że jesteśmy właśnie w takiej trochę jakby za niskiej lidze dla nas, no to z kolei Przeciwników, których my dostajemy, też mamy łatwiejszych, więc jest nam w stanie też łatwiej i szybciej odrobić tą stratę, jeżeli chcemy się troszeczkę wyżej wspiąć, żeby też trochę złota zarobić. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem dosyć łopatologicznie, że jest to zrozumiałe. Oczywiście, jeżeli czegoś zapomniałem, to wspomnę też najwyżej później w komentarzach, bo też nagrywam to trochę, powiedzmy, na gorąco. Do tego oczywiście, jeżeli Wy macie jakiekolwiek pytania, też piszcie śmiało, sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli materiał się podobał, łapka w górę, subik mile widziany, żeby też nie przegapić następnych odcinków z Clasha właśnie poradnikowych. No i co? Tyle z mojej strony. Widzimy się na live'ach i w innych materiałach. Także trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko i na razie.